Lubimy marzyć o morskich przygodach, o rejsach na nieznane lądy.
What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning?
Ale każdy kapitan, każdy statek ma swój port, do którego zawija po morskiej tułaczce. Nieważne, czy łowił dorsze koło brzegu, czy ścigał piratów przy somalijskim brzegu. Flota USA ma wiele baz okrętów wojennych. Najbardziej znana to Pearl Harbor na Hawajach. Mała flota Irlandii ma bazę na wyspie w Zatoce Cork. Mówię o niej tylko ze względu na mojego kolegę Irisha. Hi, I Will. Główna baza polskiej marynarki wojennej. Stoi tam dużo okrętów, nie wiem, czy wszystkie pływają. Jest taki kraj, który ma aż 22 tysiące kilometrów linii brzegowej. Dostępu do morza i wody nie powinno brakować, ale jest problem z dostępem do brzegu, do normalnego lądu. Skalista Norwegia wyrywa ląd, ziemię, fiordom i granitowym, czy jakim tam górom, przygotowując tereny pod budowę domów i portów. Tak powstał ten nietypowy dok norweskiej marynarki. Popatrzcie. Mówił do was, ględził o morskich opowieściach Piotr Werner. Ahoj! Piosenka w wykonaniu irlandzkiego zespołu nie znam, zapytajcie Willa.